Niesie i będzie.
Ona wyniesie, ja bym jej nie ufała.
Ej, cicho, ej!
Stop, ja bym chciała, przepraszam,
Jejku, nie srajcie, kurde.
Hej, ale jak pokażesz...
narada zespołu.
Jak
Cicho!
Hola, hola.
studio obok pokażesz, nie?
Jak pójdzie.
Biada, jak pokażesz studio obok.
Dobra, no, nie pokażę.
No.
3.
Nie, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
No to weźmy jakieś tej odliczanie coś, nie?
Okej. 3, 2, 1, start.
2. Tareo Band w piosence No proszę cię.
Gdy widzę cię, omijasz mnie. Ty dobrze wiesz, ja kocham cię. Więc proszę cię, ty mówisz nie. Dam serce swe, ty przyjmij je. Tak mocno chcę przytulić cię. O, błagam cię, daj mi szansę. Chcę z tobą być, o tobie śnić. Choć boli mnie, nie poddam się. Zatańczę wnet rytm naszych serc. Cisza.
Tak na zakończenie.
O, brawa, brawa.
To jest majstersztyk. To jest majstersztyk tego wagonu.
Ramel, pamiętaj.
Podobało ci się?
Lamel, jak ktokolwiek to zobaczy,
Pamiętam, pamiętam.
No.
kocham.